jedenastego listopada to jedno z najważniejszych świąt państwowych w Polsce. Upamiętnia ono dzień, w którym po stu dwudziestu trzech latach zaborów Polska odzyskała niepodległość. To moment, w którym przypominamy sobie, jak cenna jest wolność.
W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Polska przestała istnieć. Trzy mocarstwa, Rosja, Prusy i Austria, podzieliły między siebie nasze terytorium. Przez sto dwadzieścia trzy lata Polacy nie mieli własnego państwa, ale nigdy nie przestali czuć się Polakami. Walczyli o wolność w powstaniach, kultywowali język i tradycje, przekazywali dzieciom miłość do ojczyzny.
W drugiej połowie dziewiętnastego wieku Polacy wielokrotnie próbowali odzyskać niepodległość, między innymi podczas Powstania Styczniowego. Choć te zrywy kończyły się klęską, podtrzymywały ducha walki i wiarę w wolność. Nową nadzieję przyniosła pierwsza wojna światowa. Polacy walczyli po różnych stronach frontu, ale wszyscy mieli ten sam cel, by Polska znów pojawiła się na mapie Europy.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Niemcy podpisały zawieszenie broni kończącą pierwszą wojnę światową. W tym samym czasie w Warszawie Józef Piłsudski przejął władzę z rąk Rady Regencyjnej. Ulice miast wypełniły się radością i nadzieją. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli Polska znów była wolna. Odrodzone państwo nie miało jeszcze ustalonych granic, wojska ani rządu, ale miało to, co najważniejsze – wolę i ducha narodu.
Odrodzenie Polski nie było dziełem jednej osoby. Stało się to możliwe dzięki współpracy wielu wybitnych Polaków, o różnych poglądach, ale wspólnym celu. Józef Piłsudski, żołnierz i wizjoner, który walczył o niepodległość z bronią w ręku. Roman Dmowski, dyplomata i polityk, który na arenie międzynarodowej bronił sprawy polskiej. Ignacy Paderewski, wielki artysta i patriota. Wincenty Witos, przywódca chłopski, który przypomniał, że niepodległość ma znaczenie tylko wtedy, gdy służy wszystkim.
Dziś, jedenastego listopada, to dzień szczególny, pełen emocji, wzruszeń i wspólnoty. W całej Polsce odbywają się uroczystości, marsze, koncerty i parady. Ulice wypełniają się biało-czerwonymi flagami, a w szkołach i domach rozbrzmiewa Mazurek Dąbrowskiego. To moment, kiedy łączy nas duma z historii i wdzięczność wobec tych, którzy walczyli za wolność.
Święto Niepodległości to również czas, kiedy przypominamy sobie znaczenie naszych symboli narodowych. Biało-czerwona flaga – znak jedności i nadziei. Orzeł w koronie – symbol odwagi i dumy narodowej. I hymn Mazurek Dąbrowskiego, który od pokoleń łączy Polaków w najważniejszych chwilach historii. Te symbole przypominają nam, kim jesteśmy i jaką drogę przeszliśmy, by być wolnym narodem.
Każdy z nas obchodzi ten dzień na swój sposób, ale zawsze z szacunkiem i radością. W szkołach odbywają się apele i akademie, w których młodzież recytuje wiersze i śpiewa pieśni patriotyczne. W wielu miastach organizowane są biegi niepodległości i koncerty. To dzień, który jednoczy całe pokolenia, dziadków, rodziców i dzieci, bo wolna Polska to nie tylko przeszłość, to także nasza teraźniejszość i przyszłość.
Święto Niepodległości to czas wdzięczności i refleksji. Wdzięczności wobec tych, którzy walczyli i ginęli za wolność Polski. Refleksji nad tym, jak dziś możemy tę wolność pielęgnować, bo niepodległość nie jest dana raz na zawsze. Wymaga naszej troski, odpowiedzialności i jedności. Pamiętajmy o tym każdego dnia.